Jak często karmić psa? To pytanie zadaje sobie pewnie każdy właściciel. Czy jeden posiłek dziennie wystarczy? Może lepiej dwa, a może dać psu jeść, kiedy chce? To zależy od psa. Masz małego psa lub psa rasy miniaturowej? Lepiej karmić go częściej, bo ma mały żołądek i szybko trawi jedzenie. 2-3 razy dziennie to dobre rozwiązanie. A duży pies? Dwa posiłki dziennie w zupełności wystarczą. Ale pamiętaj, to tylko ogólne wskazówki. Najlepiej porozmawiaj ze swoim wetem, żeby ustalić najlepszy plan karmienia dla Twojego pupila. Karma sucha, mokra, czy może jedzenie przygotowywane w domu? Spójrz na opakowanie karmy suchej i mokrej. Tam znajdziesz wskazówki, ile powinien jeść Twój pies. Możesz też skorzystać z porad weta lub dietetyka weterynaryjnego. Kiedy poznasz ilość, podziel ją na 2 lub 3 posiłki w zależności od wielkości psa. Mój pies dostaje 2 posiłki dziennie. Stosuję miskę spowalniającą, a dlaczego sami zobaczcie. Niektórzy mówią, że jeden posiłek dziennie wystarczy. Taki schemat żywienia może być wygodny dla opiekuna, ale niekoniecznie dla psa, bo to może spowodować problemy trawienne, czyli wymioty, biegunki czy nawet wzdęcia. Zdecydowanie nie polecam. Pamiętaj, każdy pies jest inny. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości w temacie żywienia, skonsultuj się ze swoim wetem lub dietetykiem weterynaryjnym. Razem ustalicie najlepszy plan karmienia dla Twojego pupila.